W sali konferencyjnej hotelu Willa Port w Ostródzie odbyła się piąta konferencja Miasto – przestrzeń dla biznesu – Synergia dla odbudowy Ukrainy. To właśnie nasi wschodni sąsiedzi byli głównym tematem przedsięwzięcia.
Polskie miasta goszczą wielką liczbę uchodźczyń i uchodźców z Ukrainy. Po pierwszym okresie pomocy, której udzielano im w sposób humanitarny, muszą wejść w normalny obieg życia gospodarczego, także dla własnej satysfakcji, dla zapewnienia sobie środków na własne utrzymanie i na pomoc rodzinom w Ukrainie.
Podczas jednego z paneli dyskusyjnych poruszony został właśnie ten temat.
W ramach zintegrowanego systemu kwalifikacji, gdzie są nadawane kwalifikacje poprzez certyfikowanie w zakresie m.in. turystyki, gdzie jest to rzeczywiście obszar bardzo ważny, około 30% certyfikatów, które są wydawane, są wydawane właśnie obywatelom Ukrainy.
To pokazuje, że chcą oni się kształcić i zdobywać nowe umiejętności. Ten aspekt będzie miał istotne znaczenie w kontekście powojennej odbudowy Ukrainy.
Dlatego że to jest również odbudowa w zakresie tych nowych umiejętności, tego, co te osoby posiądą jako nową wiedzę w zakresie kształcenia i z czym tak naprawdę wrócą do swojego kraju.
Liczy się tu również współpraca regionalna, a pod tym względem województwo warmińsko-mazurskie bardzo dobrze się spisuje.
My jako region współpracujemy z Rówieńszczyzną, mamy konkretne propozycje, konkretne fakty pewnej współpracy. To nie tylko pomoc, choć pomoc jest niesamowicie ważna, bo pomagamy dzieciom, pomagamy też uchodźcom, ale też i darujemy Ukrainie wiele fajnych rzeczy. Ostatnio szczególnie skupiamy się na rozwoju takiej współpracy i tworzeniu systemu Ochotniczej Straży Pożarnej, gdzie na Ukrainie nie funkcjonuje. Im się bardzo to spodobało. Już mamy parę edycji spotkań, ale też na przykład zafundowaliśmy dron specjalistyczny z kamerą termowizyjną, aby mogli strażacy w Ukrainie kontrolować, monitorować na przykład pokłady torfu, gdzie często są podpalane przez różne źródła.
Na tym nie koniec. Już wkrótce na pomoc zostaną przeznaczone kolejne środki.
Pomoc też w tej chwili będzie przychodziła ze strony FEWIM-u, czyli Funduszy Europejskich Środków. To jest niezwykle ważne, abyśmy i miękkie programy stosowali, ale też stworzyli klimat pewien do współpracy, bo to jest ważne. Polska potrzebuje rąk do pracy, ale też Ukraina będzie potrzebowała potężnej ilości rąk do pracy.
Te, miejmy nadzieję, znajdzie dzięki chociażby kursom i doświadczeniom zawodowym, które obywatele Ukrainy mają okazję zdobyć w Polsce. Warto dodać, że Polacy chętnie włączyli się w pomoc wschodnim sąsiadom, a skupiając się na naszym regionie, przedstawicieli narodu ukraińskiego tu nie brakuje.
Ponad 56 tysięcy Ukraińców przesiedlonych w akcji Wisła, ale też wielka grupa osób deportowanych tak naprawdę do Polski, właśnie z Rówieńszczyzny, właśnie z Wołynia, właśnie z Polesia, którzy mieszkają tutaj razem i w tej chwili te sentymenty, choć historia była trudna, one się odnawiają i widać, że ta współpraca naprawdę zaczyna tak wyglądać bardzo interesująco.
Interesujący był również panel dyskusyjny, podczas którego poruszone zostały istotne zagadnienia.
Pierwsze zagadnienie to jest fenomen województwa warmińsko-mazurskiego, które jest, można powiedzieć, województwem wielokulturowym i województwem, w którym mieszka bardzo duża grupa obywateli Ukrainy, którzy zostali przeniesieni tutaj przymusowo w efekcie akcji Wisła. I to jest jakby ten pierwszy element charakterystyczny, który był na pewno znaczącą pomocą przy przyjmowaniu uchodźców z Ukrainy po 24 lutego, czyli w jaki sposób przebiegała ta asymilacja, pomoc, wdrażanie nowych gości, funkcjonowanie wspólnot lokalnych. Druga sprawa to instrumenty państwowej pomocy przy zakładaniu biznesu, w poszukiwaniu pracy, w podnoszeniu kwalifikacji. Trzeci element, wykorzystanie atutów województwa warmińsko-mazurskiego, w którym nie ma wielkiego przemysłu.
Jest za to wiele obiektów turystycznych, gdzie spora część Ukraińców się odnalazła. Pozostaje więc mieć nadzieję na dalszą, owocną współpracę oraz na jak najszybszy koniec toczącego się na wschodzie konfliktu zbrojnego.
W Charkowie dostarczyliśmy hełmy.